Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to będzie drugi odcinek z nowej serii The Darkening of Tristram, czyli event polegający na w wpasowaniu Diablo jeden do Diablo trzy. Jest ze mną Xazax, witam.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Tak, siemanko, słuchajcie, pierwszy, jako że to jest drugi odcinek, tak jak już powiedziałem wcześniej, pierwszy odcinek możecie znaleźć na kanale Xazaxa, gdzie oczywiście link będzie w opisie, chociaż ci, którzy oglądali pierwszy odcinek, to pewnie wiedzą, że teraz jest drugi. Także, słuchajcie, kon- kontynuujemy serię, taka będzie, słuchajcie, zabawa, będzie raz odcinek raz tutaj, będzie odcinek raz tutaj, także mam nadzieję, że po prostu wpadniecie już w, w tą rutynę, że będziecie oczekiwać po prostu raz tu, raz tu. Okej, okay, sko- sko- no i co, skończyliśmy, słuchajcie, na trzecim poziomie katedry.
Dokładnie.
Zabiliśmy tego Leoryka, gdzie dostałem koronę, mój barb dalej wygląda jak, nie wiem, jakiś drwal, ale to już pominę ten fakt. Wiesz co, chyba tam dalej na dole będzie przejście, coś tak uważam.
Tak, tak, też tak myślę. No i przez to, że moja dechaczka wygląda, jakby niosła, wiesz, torebki z zakupami, nie? Po galerii. Tak to <laughs> przynajmniej wygląda. Mi się to przynajmniej tak kojarzy. Nie wiem, te chodzenie tak śmiesznie wygląda.
Babka z zakupami. No.
O, kołcza.
Kołczan? Ja ci powiem, nie mam jeszcze nic takiego ciekawego. Nic nie dostaję. Powiem ci, mam cztery, mówię, umiem na nagraniu zobaczyć. Mam cztery itemy z inteligencją. Zbroję. A nie, czekaj, bo teraz mi korona padła z siłą. Mam ringa i zbroję z, z inteligencją, tak swoją drogą.
No widzisz. Czyli po prostu jest zwiększony ten, e, szansa na to, że wydropisz inny main stat po prostu, tak jak było w Diablo jeden. Znaczy w Diablo jeden nie była zwiększona szansa, tylko po prostu były, tylko po prostu i szansa na to, że wydropisz e, e, ten, wydropiło się po prostu wszystkie staty, nie?
O, kozły.
I tyle.
Mhm.
Tak jak teraz jest w Path of Exile.
Znaczy w Diablo trójce też tak było na początku.
Na początku, tak, tak, na początku.
<laughs> O, przed lutem dwa zero, no ale w każdym razie, no nie wiem, czy to jest, że możesz dropnąć każdy stat, bo jakoś bym już miał szansę, że dropnę na przykład zręczność albo... Nie no, tylko zręczność.
A ja różdżki, ja, ja różdżki dropię tutaj, kurczę, wszystko.
<laughs> Bo już inteligencję dostałem. No, w każdym razie myślę, że to jeszcze do, do dopracowania ten tryb, jeżeli chodzi jest o, o te statystyki. Nie wiem, może jeszcze, słuchaj, jakieś patche wejdą do tego. Może to nie jest finalna postać tego całego eventu i coś jeszcze dodadzą. Jeszcze troszeczkę do stycznia czasu mamy.
No fajnie by było. Fajnie by było, bo przejdziemy to teraz całe i co będziemy w styczniu robić? Powtórkę z rozgrywki.
No wiesz, już w styczniu na live, nie? Sobie przejdziesz i będziesz miał te przedmioty na, na stałe, tak? A tutaj zaraz to przecież zniknie. P S T zamkną i będzie kupa.
Dokładnie.
Ale już się pomału chyba taka, nie wiem, to chyba ta katedra dalej wygląda identycznie tak samo, coś podejrzewam.
Tak, dopiero po, po, chyba na szóstym levelu ona wygląda inaczej, wiesz?
Ale to będzie dalej katedra, czy to będzie dalej jakieś jaskinie nowe?
Nie, to będą e, te. E, na jaskinie chyba już będą.
Mhm.
Wiem, że jest niepoko- wiem, że nie jest tak jak w Diablo jeden, że się zmieniają, ale nie na te, co, co, co mogliby to lepiej zrobić, o tak. Że inaczej sobie wyobrażałem.
Sprawdzić.
Te, te zalane tunele chyba będą. Nie, te zalane tunel to był e, ten.
No, no.
E, ten zalane przejście, ale chyba będą te kopalnie takie z drugiego aktu, tak? O!
O, co to był boss jakiś?
Elitka.
Czekaj, co to było?
Nie, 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 ale to jest elitek.
Ty patrz! Różdżkę, kostur dostałem. Ale beka.
Ty, jaki ja miecz dostałem. Bardzo chcę ten miecz.
O, ale wiesz co, on mi daje minus trzydzieści procent, także kupa blada. Yy, I sierp rzezi dostałem, nie wiem, może ci nie przyda. I mam w ogóle kostur, weź sobie to połap, zobacz, jak to wygląda.
Nie, raczej.
Ciekawe, ciekawe, ale to są, zobacz, niebieskie itemy, mam nadzieję, że jeszcze natkniemy się na jakieś, słuchaj, legendy.
Widziałem, ten staw widziałem.
Może, o, pasywkę sobie w ogóle dodam.
Obawiam się, że nie. No i patrz, tu już jest inny level.
A no rzeczywiście, teraz jesteśmy, yy, teraz jesteśmy w ten, jak to się... Diablo trzy. To i ta mapa, Korw-, Corvinus. Ru-, ruiny, ro, kor, ruiny Corvusu, a Kor-, Corvinus.
E, nie, ruiny Corvusu. Tak. <laughs> Ruiny, ruiny Corvusu.
<laughs> Żeśmy to tak nazywali. <laughs> No. No, ale w każdym razie mamy zmianę scenerii. No.
No, tak jak kurde w starych platformówkach, nie? Się człowiek cieszy, wow, teraz jest dżungla, nie?
Zmiana scenerii musi być. W każdym razie... O, są kozły, ale to już jakieś inne kozły. Jeszcze tylko Amburiedu brakuje.
A. Czego?
Am-, no, tych niepogrzebanych.
Wiesz co? Mi brakuje strasznie, że na, na najniższych poziomach nie ma tego. E, tych rycerzy śmierci. Book of Blood.
Książka krwi.
I tutaj jest event chyba z tym związany.
List.
No, dokładnie, tu trzeba...
Takoż zamknięte za bramą krwi, za salami ognia, męstwo czeka na bohatera światłości, który je przebudzi. M S nieznajomy, lista. A to nie, to jest jakaś historyjka chyba i nie wiem, czy to jest...
Nie, nie da się tędy przejść.
O!
Widzisz, tu trzeba robić tą taką...
This door locked by an unknown mechanism. Czyli tu trzeba...
Tutaj, widzisz? Bloodstone.
Kliknąłem.
No i tam otwierają się drzwi, a jakieś się zamykają. I to jest taka, wiesz, taka niby zagadka, ale banalna jak...
Aha, la labirynt. A poczekaj, bo ja nie wiem jak ja to mówię, tak jak to...
Tak. I tu musisz dać, to musisz... O, i teraz mam otwarte.
Aha, i to jest cała zagadka?
Tak. Nie, no tego to jest dalej.
Stawiam.
I zobacz, co dalej trzeba iść. Ja już, kurde, Dips robię słaby trochę.
Ja nie wiem, jak klikam guzik. Tak staram się bardziej obszarowo atakować. Za dużo przeciwników nie ma.
Dobra, no i w każdym, w każdym razie mówię, tak jak to u ciebie już mówiłem na nagraniu, ja gram... O, teraz zamknięte. Ja gram w to pierwszy raz, to jest moje pierwsze przejście tego całego...
Mhm.
Po... O kurde, pamiętam te stwory! One, one były, to, to słuchajcie, są nowe... Horn Demon.
Nie, to jest przerobiony ten.
To co to jest przerobione? Bo ja tego potwora nie kojarzę.
Zobaczysz, jak zobaczysz go z bliska, to się, to się skapniesz.
Jakaś druga kulka?
Tak, odłożyliśmy drugą kulkę i teraz te drzwi będą otwarte z nimi. To są te, takie, co one tak skaczą.
Aha, tam teraz. Ale, o kurde.
A nie, to nie one chyba. Czekaj, kojarzę je tylko.
Są to in? Ja, znaczy one były w Diablo jeden, te stwory, ale w trójce ich nie było.
Ale mi chodzi o...
Ja, ile krwi się z nich leje.
No nie?
Ale... Bez kitu, rzeczywiście.
Ale stary, ja powiem ci, że najlepsze jest to, że jak wrócisz teraz do, do Tristram normalnego,
Docenię, jaką Diablo trzy ma grafikę. <laughs> Konkretną, nie?
no powiem ci, że jak odpalisz sobie teraz ten, no to zobaczysz, kurczę, jaka jest różnica masakryczna.
Nie mów, że a teraz muszę odłożyć. A i teraz tu się otwiera.
No.
Stojak na zbroję. Co mi... Arcane, Valor.
No.
O, ale gówno. Nie podoba mi się. Ta, ta zbroja była na żółto w Diablo jeden.
No tak, tak.
Hańba! Hańba! O, ze zręcznością masz!
Dokładnie. O, to super.
<laughs> Ze zręcznością mogę ci rzucić.
Moja jest z siłą. O, możemy się zamienić.
No dawaj.
<laughs>
<laughs> Co? Siłą ci poleciała?
No, rzuciłem ci przecież.
Bez kitu. Ale akcje. W ogóle... <laughs> No ten akurat element rozgrywki mi się podoba. No widzisz, ja tobie dropnę item, ty mi jakoś tam wymienić.
No.
Ale tylko dalej mi się nie podoba, że w skórzanych szatach mój barb chodzi, mimo że mam zbroję płytową jakąś. To już w Diablo jeden wyglądał ten wojownik jakoś logicznie.
Tak, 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 tak. Znaczy miał takie tiery, nie? Tych, tych zbroi po prostu.
Studnia zdrowia. Tak, tak, tiery, nie, nie? E, tak na początku chodziłeś tak jakby, w cudzysłowie, goły.
No.
Potem miałeś taką lekką szatę, skórzaną zbroję na sobie. Potem on był tak już delikatnie płytowy. Czekaj, gdzie, gdzie ty poszedłeś?
Tam już nic nie ma.
A, tam na dół, dobra. Ale to fajne, to, ten, to mi się podobało. No, zagadka, słuchaj, co prawda dla upośledzonych, ale...
Ho.
Ale daje radę.
Ale Chamber of Blind też jest i zobaczysz, jak fajnie jest zrobione. I tak powinno być wyglądać Diablo trzy, moim zdaniem.
E, Chamber of Blind, tego questa też skądś koja. O kurde, speeda dostałem jakiegoś za, po zabiciu tych trzech beczek.
<laughs> No widzisz, jaka niespodzianka.
Też dobre. No, no zobacz, mam zwiększoną szybkość ruchu na trzydzieści sekund. Miałem w sumie. Nie, dalej mam. Biegnę. Chamber of Blinds. No rzeczywiście, tam też coś było. O, wielkość Arkusu. Dalej mam zbroję z inteligencją.
Znajdź mam ten miecz.
No ja pierdzielę.
Chcesz to ten... Weź sobie ten miecz.
O, i mam wielkość Arkusu, żółty toporek. Czekaj, czy ja mogę do tego tarczę założyć? Mogę. Elegancko. Od błyskawic osiem furii. Mieczyk, no dwadzieścia dwa siły. Nie, to mam lepszy. Mam toporek.
Okej. Jesteśmy w ogóle na piątym poziomie już.
Magic Rock, o chodź, tu coś, coś będzie.
O, czekaj, bo ja zamrażam. Czekaj chwilę. Jak tym, jakim cudem ja zamrażam przeciwników? Zaraz, poczekaj, gdzieś tu mam szansę na zamrożenie? Zaraz.
Pewnie tak.
W którym przed... Goddammit, nie widzę. A nie! Ale jestem głupi, w skillu mam zamrożenie.
Aha, patrz, to jest jakiś Magic Rock.
Eee, Magic Rock to też było. O, ile kamieni mam. O, i siła i witalność, obszarówki w ringu.
No, ale nie po...
Elegancko.
Ale nie mamy żadnych, kurde, ja nie mam żadnych slotów, żeby to włożyć, suchar, pani.
No właśnie. Idziemy do Kadali, słuchaj.
<laughs> Ja mam pięćset odłamków akurat.
Znaczy tej, nie do Kadali, do tej. Do Miriam. I sobie sokety robimy w broniach. To jest zawsze troszeczkę więcej deps, wie, depsa więcej.
Tak.
O, dropno, dropnąłem płaszcz dla dehacza.
O, czakramy mam. O, widzisz, bo tu wszystko dropimy, mi się wydaje po prostu.
Z witalnością tylko.
To nie...
Co prawda, tu mogę przejść? A tam chyba nic nie ma, jeżeli to jest ten sam layout. No, nic nie ma, tak jak myślałem.
Czekaj, ja luknę, ja żuknę. Powiesz, potworki trzeba pozabijać, to nie ma lekko.
Znaczy oczywiście, py ogólnie tu pylon często jest w tym miejscu. Nie ma pylona.
Kurde, ale ciekawe jakby był pylon tutaj jeszcze, jakie to suchar, nie?
<laughs> Jakby jeszcze pylony tu dali, to daj spokój. W ogóle niepotrzebnie ka- Nie, kapliczki były w Diablo jeden. Można było kapliczki sobie.
Tak, kapliczki były. I w dwójce były też tak samo. O, jesteście na niższy level.
Chodź. O, czekaj, sobie runę wezmę. Zawsze D P S będzie większy. Pasywkę sobie wziąłeś?
O, nawet nie wiedziałem, że są. Udane łowy. Dobra, dawać łowy, udane łowy.
Szósty poziom. No rzeczywiście, troszeczkę już się to zmienia, ta sceneria od piątego. E, prawdopodobnie teraz będzie zmiana scenerii od, od, od którego? Od dziesiątego, nie?
Od dziesiątego. No, od dziesiątego.
A ciekawe, ile szacujesz przejście takiego całego eventu? Tak jak...
Jak, jak jedziemy od, jak od pierwszego levelu jedziemy, to nie wiem, powiem ci. Słyszałem, że na kilka godzin to jest nawet rozgrywka, jak się jedzie od pierwszego levelu, ale nie dla takich koksów jak my, że my tą grę mamy w małym palcu, pani.
Um, ale wliczając y, wszystkie te dungeony, znaczy tfu, te misje poboczne?
No tak. Chyba tak, chyba tak.
The Darkening of Straw.
Ale dla pojedyn-, dla starej postaci, znaczy dla, dla postaci normalnej, wkoksowanej, no to to jest ten dwadzieścia minut, nie? W speedzie to przebieg.
No tak, bo przebiegasz, no bo to zobacz, no idziesz tutaj, masz kilka mobków na krzyż i to jest... To jest tyle.
No.
Nawet nie ma jakiegoś bossa, przy którym mógłbyś się zatrzymać i go tłuc, powiedzmy ze dziesięć minut, tak? Nawet pięć chociaż.
Dokładnie.
A my gramy na normalu, tu też jest, kurczę, ten. Myśmy grali troszeczkę wyższym, to może było ciężej, ale jest, jest akurat tak wyważony poziom.
Dobra, no. Ale to chyba ta seria, ma, ten, przyjęliśmy, że ta seria ma na celu ukazania tego trybu, tak? Co tutaj można spotkać, jak go przejść i tak dalej, niż, wiesz, żebyśmy się tu męczyli jakoś nie wiadomo ile.
Tak.
Ja nawet, zobacz, udowodnię ci, paragonów nie mam żadnych rozdanych, teraz odpaliłem sobie.
No. Ja też nie rozdawałem paragonów.
Nic nie dodałem, nawet, słuchaj, złota nie mam.
W żaden sposób.
<laughs> Wszystko, wszystko od zera.
Mythical Book i tutaj będzie jakiś event.
Tutaj nie wiem, mamy kapliczkę ochrony.
Komnata kości, aha, tu będzie Chamber of Bones. Patrz, jest.
A coś tam było, rzeczywiście. Chamber of Bone. No tak, no czego można było się innego spodziewać tutaj?
<laughs> Ale powiem ci, że w tych kolorach to wygląda naprawdę klimatycznie, jak jest tak ciemno.
Kości.
Bo w normalnych kolorach to jest wszystko tak oświetlone tym, tym piecem, czy tam czym tam, nie?
O, ciemno, masak... masakrycznie ciemno. A ciekawe, czy oni rzeczywiście usunęli niektóre elementy, czy po prostu przerobi... czy to jest przerobiona grafika? Tak naprawdę, czysto przerobiona grafika.
Nie, to jest filtr graficzny po prostu. I tyle. Nic więcej tu nie ma.
No w sumie można tak powiedzieć.
Filtr graficzny i tyle. Mi się wydaje, a mogliby ten filtr przynajmniej kolorów, cieni zostawić.
Ale oni tego nie zostawią, dobrze o tym wiesz przecież.
No wiadomo, no. Ale mogliby jako alternatywny, żeby ludzie mieli, nie? Kurczę, szkoda, bo mógłby być fajny tryb, ale powiem ci troszeczkę o konkurencji, bo zagrywam się ostatnio w Path of, Path of Exile i naprawdę, kurde, super mi się gra. Tak właśnie czuć klimat właśnie starych gier Diablo.
Ja też grałem w Path of Exile, próbowałem na streamie nawet e, coś ugrać w tą grę, ale powiem ci szczerze, za dużo czasu by mi zajęło się, żeby wczuć się w tą grę i ogarnąć ją na maksa. To jest gra po prostu, przy której naprawdę musisz dużo czasu posiedzieć, żeby w jakimś tam niewielkim procencie zrozumieć jej działanie, mechanikę, buildy i tak dalej.
Tak.
Czy tam jest taki rozwój, czy dać spokój.
No, jest, jest, coś w tym jest, ale wiesz, nie zawsze musisz być, kurczę, jakimś prosem, tak jak w, wiesz, w innych grach, tam nie wiem.
Nie no, wiadomo, możesz sobie grać, przyjąć grę dla przyjemności, nie?
No, dokładnie.
Każdy gra jak lubi. Dobra, ja tu mam, czekaj.
Ja, ja sobie, ja sobie właśnie takie coś przyjąłem i ja tak sobie, kurczę, tam pykam
O, ry ryk mam. D e, d mniejsze obrażenia pod przeciwników. E, dobra, czy to już wszystko jest? Myślałem, że to jakiś quest będzie.
na tym. Też myślałem, ale tu nie ma nic.
Bez kitu mat materiały mi też dropią yy, strójki. Zasnute kryształy, uniwersalne części i te pyłki.
Legendy lecą, a jak legenda poleci, to jest dźwięk oryginalny z Diablo jeden. Super to brzmi.
Co ty gadasz?
No. Tylko że na normalu raczej ją nie polecą.
Ja nie, nie, nie. No na normalu pewnie nie. A szkoda, bo chętnie bym dropnął jakąś legendę.
Chociaż, chociaż mogą polecieć, wiesz, po, chyba po dwunastym poziomie, czy tam.
E, powiem ci, że no ten kamień legendarny z Diablo jest. Także tak czy tak dźwięk będzie.
Tak, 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 tak. Na samym końcu, ale będzie.
Będzie, będzie.
Jeszcze mamy przed sobą tego. Nie Lagdanana, tylko tego, kurczę, Lazarusa. O.
Ale to jeszcze niżej. O! Dropnąłem legendę. Pierścień. Mam nadzieję, że będzie słychać, jak nie to podgłośnie. Poczekaj, bo zidentyfikuję sobie. Eee... Aż tak gadamy, gadamy o legendach i bach!
No.
Nagle, słuchaj, <laughs> nagle pierścień.
A wyrzuć, a wyrzuć ją na ziemię. Zobaczymy, czy będzie dźwięk. No, jest dźwięk.
No, jest nowy dźwięk. Słuchaj, dwadzieścia sześć do siły, dwadzieścia siedem witalności i locha. To mogę ten pierścionek z intem wyrzucić. Wiesz? <laughs> Masz. Nie wiem, czy możesz założyć. Ale w każdym razie mam... Yy, czekaj. Tapnięcie, dzika szarża i skok. To ja to tapnięcie sobie zostawię. Tapnięcie z... Premia do pancerza to nie. Dobra. Będę już nieśmiertelny. O, co tu jest? Jakieś, jakieś kurcze te groby.
O, nie widziałeś tego wcześniej? To już było na poprzednim levelu.
<laughs> No nie, nie, no mówię. A, było na poprzednich? To nie zwróciłem uwagi.
Tak, tak.
O, i kurczę mam zmniejszone obrażenia o pięćdziesiąt siedem procent. Legendy te same.
<laughs>
Ale w sumie, tak szczerze mówiąc, Diablo jeden nie było summa summarum dużo legend. Były tylko te takie charakterystyczne przedmioty legendarne z bossów.
No nie.
A tak to niedużo tych legend było.
Tak, tak. Ale wiesz, w tamtych czasach to i tak to wyznaczało, kurde, kierunki innym grom.
Taki powiem ci, te co poziomy coraz dłuższe się robią, bo pierwszy to króciutki był.
Tak, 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 tak.
O, hełm legendarny, patrz i co?
No co ty, kurde?
Korona Leoryka mi poleciała. <laughs> Ciekawe. Zaraz patrz, expa, expa nam zwiększę. Zobacz. Korona, elegancko. osiemdziesiąt siedem, o czekaj, bo lepsza z od mojego tego. Lepsza, dwanaście procent. O, i korona już wygląda normalnie, ta. Tylko co sobie włożyć? Expa dać? Więcej? Czy mi cooldown?
No nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra, damy expa, bo na razie cooldowny są mi niepotrzebne totalnie, także troszeczkę więcej expa będziemy dostawać, co prawda. To nie jest dużo. Ale będzie, ale będzie.
Że ja nie mam nigdzie sukietów, kurde. O, siódmy level.
Siódmy level, dobra. Także słuchaj, mamy siedemnaście minut, z intrem to będzie jakieś osiemnaście. Przyjęliśmy, że tak będzie, odcinki będą trwać pomiędzy piętnaście dwadzieścia minut, także... E, dobra, nie, nie możemy tak zakończyć. Nie będzie nam tu nikt przeszkadzał, trzeba się, ład-, trzeba się ładnie pożegnać.
No właśnie, nie będzie nam nikt pluł, kurde, przy wejściu w twarz.
O, dobra, no, to ładnie trzeba stanąć, można nawet, słuchajcie, można nawet w tej grze zatańczyć. No, pikselowaty barb tańczy. Także słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Następnego odcinka możecie się spodziewać na kanale Xazaxa. Linki oczywiście wszystkie będą w opisie.
I jeżeli się wam podobała seria, rzućcie lajkiem, takiego dużego, dużego palucha w górę poproszę, bez obraźliwych komentarzy, bo ostatnio kilka się taki pojawiło. Rzućcie, skomentujcie, jak to się wam podoba ta seria. I jeżeli chcecie, zasubskrybujcie kanał. Oczywiście Ksa-, Xazaxa, tam, tam, o, tam jest Xazax, także tam kanał też jest do subskrypcji. I tyle. Widzimy się w... To będzie mu-, u mnie będzie czwarty teraz, tak?
Tak, a u mnie będzie trzeci, czyli kolejny.
No, proste, jasne, logiczne, wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia. Szczała, piona!
Baba!